Mirand Szczecin zostaje mistrzem jesieni. Chemik i Gwardia przypieczętowały dobrą jesień. Podsumujmy siedemnastą kolejkę. Zerknijmy na terminarz ostatniej kolejki rundy jesiennej. Czekało nas kilka ważnych i interesujących spotkań. Ina Goleniów ostatni ligowy punkt zdobyła w ósmej kolejce. Czy uda się przełamać serię porażek w ostatnim spotkaniu rundy? Gospodarze rozpoczęli jednak od fatalnego błędu, który kosztował ich stratę bramki. Z prezentu skorzystał Alan Barabasz. Choć do świąt jeszcze miesiąc, Ina dalej rozdawała prezenty, a Alan Barabasz bezwzględnie z nich korzystał. Młody napastnik już w dwudziestej piątej minucie skompletował hat-tricka, wykorzystując rzut karny. Błękitni zamknęli ten mecz jeszcze w pierwszej połowie. Dośrodkowanie z Dunka wykorzystał Kornel Marcinkowski. Damian Banachewicz uderza z wolnego i dobrze broni Kulpeka. Chwilę później obaj panowie zmierzyli się ponownie i tym razem górą był napastnik Iny. Goście wychodzą z kontrą, przed szansą Maciej Ogielski, świetnie broni Adrian Henger. Jeszcze jeden rzut rożny i jeszcze jedna bramka. Tym razem wrzutkę z Dunka wykorzystał Maciej Liśkiewicz. Kolejną bramkę mógł dołożyć Stanisław Piątek, ale ponownie dobrze w bramce spisał się Adrian Henger. Bartosz Krzysztofek głową z piątego metra otworzył wynik bardzo ważnego meczu. Mirand Szczecin grał o mistrzostwo jesieni. Patryk Kozioł grał natomiast o pozycję lidera klasyfikacji strzelców, co zapewnił sobie tym trafieniem. Mechanik nie zamierzał ułatwiać zadania rywalom ze Szczecina. Prowadzenie gospodarzom mógł zapewnić Michał Barański, ale w świetnej sytuacji posłał piłkę w ręce bramkarza. Mirand już wiedział, że nie będzie łatwo. Miłosz Orpel z pierwszej piłki i goście znów objęli prowadzenie. Mamy rzut karny dla Mechanika Bobolice. Rechcigel broni strzał Barańskiego, ale ten zdążył z dobitką i w Szczecinku znów mieliśmy remis. W drugiej połowie rozpoczęła się walka o pełną pulę. Sochalski przerzuca piłkę nad poprzeczką. Kolejny raz we znaki obrońcom Mirandu dał się Michał Barański, ale jego uderzenie minęło słupek. Po chwili Olbracht posłał piłkę w pole karne, a tam Szymon Emche dobrze wiedział, co z nią zrobić. Mirant trzeci raz w tym meczu objął prowadzenie. A Mechanik trzeci raz mógł wyrównać, znów jednak zabrakło celności. Mirant wygrywa i zostaje mistrzem jesieni.
Równolegle odbywał się bardzo ważny mecz w Policach. Chemik podejmował trzeci w tabeli Bałtyk Koszalin. Bałtyk od początku ruszył do ataku, Albiński wyprzedza obrońcę i świetnie reaguje Jakub Koza. W odpowiedzi huknął Flejter i wykazać się musiał De Klerk. Ponownie przed szansą Gabriel Flejter i znów dobrze reaguje Jakub De Klerk. Maciej Sobczyk wypracowuje sobie pozycję do strzału z dystansu i musiał poszybować za piłką Koza. Przed przerwą trafił Chemik. W sytuacji sam na sam nie zawiódł Dawid Szala. Bałtyk mógł wyrównać zaraz po przerwie, ale Koza obronił strzał Bedlińskiego. Bałtyk ma ostatnio gorsze drugie połowy i nie inaczej było teraz. Gabriel Flejter wykorzystał podanie od Dominika Lisa. Ponownie główne role odgrywają Flejter i Lis, ale tym razem to ten drugi dobija strzał kolegi. Niemal kopia sytuacji bramkowej, jednak Dominik Lis fatalnie przestrzelił. Wynik nie uległ już zmianie. Fatalna końcówka jesieni dla Bałtyku, a Chemik na kończącą się rundę nie może narzekać. Pachnące jeszcze nowością sztuczne boisko w Koszalinie było areną bardzo ciekawego spotkania Gwardii Koszalin z rezerwami Świtu Szczecin. Gospodarze od początku zaatakowali i Wojciech Szpaler uratował Świt po strzale Michała Karasińskiego. Po stronie gości z dystansu uderza Aleksander Michałeczko, piłka o włos minęła bramkę. Kacper Łotysz dogrywa przed bramkę, blokowany Graczyk, ale Mateusz Marszałek huknął jak z armaty, dając prowadzenie Gwardii. Zaraz po przerwie Gwardia mogła podwyższyć prowadzenie, ale w dobrej sytuacji nie wykorzystał Leon Świądek. Do odrabiania strat ruszył Świt, jednak przytomnie wyszedł z bramki Skoczyk. Gwardia w końcówce rundy jest w niesamowitym gazie. Marcel Graczyk podwyższa prowadzenie gospodarzy. Z dystansu uderza Filipowicz i piłka tylko podskoczyła na poprzeczce. Dublety powinien ustrzelić Mateusz Marszałek, ale znakomicie wyczekał go Wojciech Szpaler. Nadzieję na korzystny wynik przywrócił Świtowi Piotr Konewka. Spotkanie ostatecznie zamknąć mógł Adrian Cybula, który trafił tylko w słupek.
Myślę, że ten mecz był pod naszą kontrolą. Myślę, że przede wszystkim stworzyliśmy więcej sytuacji niż rywal, że bardziej zasłużyliśmy na to zwycięstwo, że byliśmy też bardzo konkretni w obronie niskiej i to, to też trzeba docenić, bo takie momenty w tym, było, w tym meczu wystąpiły, w których po prostu musieliśmy się wybronić i to robiliśmy świetnie.
Tych klarownych sytuacji było naprawdę dużo, wiadomo, część w końcówce, kiedy ten mecz już jest, już, już jest otwarty. Natomiast taką kluczową chyba na trzy zero mieliśmy do podwyższenia, gdzie otwarta niemalże cała bramka i nie wykorzysta-, nie wykorzystaliśmy sytuacji jeden na jeden. Natomiast no, myślę, że po tej sytuacji nie padłaby bramka na dwa do jednego dla rywala i tutaj moglibyśmy mówić o pewnym niezagrożonym zwycięstwie, natomiast no, ta bramka padła. Musieliśmy wykazać się w końcówce charakterem, żeby to dowieść i mimo to stworzyliśmy znowu większą ilość sytuacji niż rywal i, i tutaj tego możemy żałować, że ten wynik nie jest wyższy, natomiast liczą się trzy punkty z rywalem, który jest na wyższej pozycji w tabeli i, i naprawdę gra dobrą piłkę i to trzeba docenić ten zespół Świtu, bo jest bardzo intensywny, dorównuje tym naszemu zespołowi, jeśli chodzi o właśnie o intensywność działań, o intensywność biegania, intensywność motoryczną, więc tutaj no, ten mecz był dużym wyzwaniem dla nas, my to wyzwanie, wydaje mi się, podnieśliśmy i, i zagraliśmy świetne zawody.
Bardzo ważny mecz dla układu w dolnych rejonach ligowej tabeli. Darłovia podejmuje Beniaminka z Ińska. Kacper Kleszczyński lobuje Stankiewicza, ale ten do końca zachował czujność. Chwilę później Ina już prowadziła. Andrzej Trusz wykorzystał rzut karny. Świetna szansa na wyrównanie, jednak piłka mija słupek po tym strzale głową. W końcówce pierwszej połowy Ina dołożyła drugie trafienie. Sytuację sam na sam wykorzystał Damian Żaba. Po przerwie kolejną bramkę dołożył Andrzej Trusz, ponownie wykorzystując rzut karny. Darłovia jednak nie rezygnowała, uderza Kamil Michalski, dobrze broni Michał Matusiak. Jeszcze raz Michalski i jeszcze raz broni Matusiak. W końcu w sytuacji sam na sam trafił Jakub Jakubowski. Przy trzeciej próbie Kamil Michalski zaskoczył już Matusiaka i Darłovia miała tylko jedną bramkę straty, której jednak nie udało się odrobić. Sparta od początku zaatakowała Astrę, ale dobrze w bramce spisywał się Robert Ostrowski. Gospodarze także przetestowali czujność Jana Ziółkowskiego. Bramkarz Sparty nie miał jednak większych szans przy tym uderzeniu Jakuba Karpińskiego. Kolejny test bramkarz gości miał w końcówce pierwszej połowy. Nikt nie przeciął zagranej piłki, ale Ziółkowski zachował czujność. Sparta doprowadziła do wyrównania w drugiej połowie po rzucie wolnym. Do siatki trafił Fabian Grzelka.
Trwa zacięta walka o ucieczkę ze strefy spadkowej. Krystian Kasperek zdobył bardzo ważną bramkę w sytuacji sam na sam. Podwyższyć prowadzenie porożnym mógł Konrad Trzmiel, ale dobrze ustawiony był Paweł Kulesa. Bramkę do szatni powinien zdobyć Wojciech Suślik. Tylko on wie, jak nie trafił w bramkę. Goście próbowali wrócić do gry. Kandua obronił sprytny strzał Kicińskiego. A gospodarze wiedzieli, że potrzebują kolejnej bramki. Uderza Hermanowicz i świetnie reaguje Kuligowski. Orzeł w końcu zdobył tą bramkę, ale nie została uznana. Zadecydował więc gol z początku meczu. Orzeł Wałcz wygrywa i ucieka ze strefy spadkowej. Na zakończenie rundy testujemy jeszcze jedno nowe boisko, tym razem w Dębnie. Po fatalnym błędzie Gryfa do siatki trafił Samuel Hajkan. Kolejna szansa gospodarzy, Paweł Noga z dystansu, broni Krzewicki, jeszcze dobitka i Gryf tym razem się uratował. Dąb wyraźnie dominował na boisku i udokumentował to kolejną bramką. Technicznym uderzeniem podwyższył Jakub Pluciński. Michał Samborski wdaje się w drybling, który kończy pięknym strzałem i podwyższa prowadzenie gospodarzy. Gryf nie miał pojęcia, jak powstrzymać ataki rywala. Stanisławczyk do Hajkama, a ten kompletuje dublet. Zaraz po przerwie dublet skompletował także Jakub Pluciński. Gryf zdeklasowany? Nic z tych rzeczy, bo obrońcom urwał się Marcel Kasprzak i zdobył gola dla przyjezdnych. A były też szanse na kolejne trafienia. Ostatecznie to Dąb strzelił szóstą bramkę. Wynik meczu ustalił Filip Żywicki. Tak prezentuje się komplet wyników siedemnastej kolejki. Ważne zwycięstwo Mirandu, które dało pozycję lidera i Orła na wagę ucieczki ze strefy spadkowej. Mistrzem jesieni został Mirand Szczecin z trzypunktową przewagą nad Białymi Sądów. Z podium wypadł ostatecznie Bałtyk, a wskoczył na nie Dąb Dębno. Niezłą jesień mają za sobą Chemik i Gwardia, a także Sparta, która pozbierała się po słabym początku. W ostatniej chwili ze strefy spadkowej ucieka Orzeł Wałcz, a na miejscach zagrożonych spadkiem przezimują Gryf Kamień Pomorski, Darłowia Darłowo, Gawia Choszczno oraz Ina Goleniów. Patryk Kozioł liderem klasyfikacji strzelców. Kapitalna runda za napastnikiem Mechanika.